A teraz pewna piękna dziewczyna doda Wam pozytywnej energii i spowoduje, że nie będą nam się podczas tej kwarantanny odkładać dodatkowe kilogramy. Razem z nami w studiu Agnieszka Boryń, którą doskonale znacie z programu polsatowskiego Love Island. Cześć, Agnieszka.
Witam serdecznie.
Pokażesz nam ćwiczenia na jakie partie ciała dzisiaj?
A na brzuch oraz pośladki.
Okej, czyli zaczynamy z tego, co wiem, od pośladków, bo brzuch zostawiamy zawsze na koniec.
Tak, ale zaczynamy od rozgrzewki, bo to jest najważniejsze.
Oczywiście. No to startujemy krótką, 5-minutową rozgrzewką. Oczywiście my zrobimy to w wersji takiej short, ale Państwu zalecam 5 minut rozgrzewki, prawda?
Tak jest, zgadzam się.
No to startujemy, lecimy z tym.
Zaczynamy od pajacyków. Robimy to 30 razy. Raz. Może ty zaśpiewasz?
<laughs> To szkoda, że się z Miśkiem rozłączyłyśmy, bo on by pewnie pośpiewał, albo by być może poćwiczył z nami.
8, 9,
A jeżeli nas Misiek Koterski jeszcze teraz ogląda, to też zachęcamy go, żeby razem z tobą poćwiczył. Zachęcamy wszystkich Państwa. 30 pajacyków już mamy zrobione. Fajnie.
7, 8, 9. Mamy to. Wam zalecam, żebyście powtórzyli później wszystko raz jeszcze. Teraz skoki na skakance. Jeżeli nie mamy takiej skakanki, to po prostu improwizujemy.
Improwizujemy skakankę, bo rzeczywiście w mieszkaniach, nawet jakbyśmy taką skakankę mieli, to byśmy mogli komuś albo jakiemuś przedmiotowi wyrządzić krzywdę. W związku z czym ja też polecam bardziej improwizowaną skakankę, też 30 razy, 30 takich podskoków robimy.
30 sekund, 30 razy.
Czyli najważniejsze, żeby tę rozgrzewkę zrobić. Powtarzamy pajacyki i powtarzamy improwizowaną skakankę, żeby się dokładnie rozgrzać. Rozgrzewamy wszystkie partie ciała. No i myślę, że możemy przejść teraz do tych przysiadów, które są niezbędne, żeby mieć kształtną, jędrną pupę, prawda?
Dokładnie. Ważne jest, żeby mieć proste plecy, wciągnięty brzuch, nogi na szerokość bioder i kolana na zewnątrz. No to zaczynamy.
No to jedziemy. I <laughs> ja myślę, że to tylko z pozoru jest takie proste. Ja już z Agnieszką parę razy ćwiczyłam, także to tak tylko wygląda. Ale wy, drodzy Państwo, uwaga, uwaga, apeluję do Was, nie oglądacie tego, wy ćwiczycie z Agnieszką, bo wiem, że wiele osób jak ogląda jakiś trening, to po prostu go ogląda, a nie wykonuje. 30 mamy takich składów robić?
Tak jest. A my już przejdziemy do kolejnego, teraz będą pogłębione. Czyli po prostu raz, dwa,
Aha.
dwa.
A, słyszę, że nawet taka osoba jak ty się już zmęczyła, także to oznacza, że to jest wyczerpujące.
Tak, tak.
Ciekawa jestem, jak drodzy Państwo wam przed telewizorami idą te przysiady. I drodzy Państwo, no niestety musimy kończyć, także brzuch odkładamy na inny czas, a wy powtarzacie tę serię 3 razy. Agnieszka Boryń była razem z nami. Dziękuję Ci bardzo, Agnieszka.